Uderzeniu w głowę, jeśli stracisz przytomność choćby na chwilę, skonsultuj się z lekarzem, gdy tylko się ockniesz. To może być wstrząśnienie mózgu albo krwawienie pod czaszką. Toalety są bardziej niebezpieczne niż rekiny. Każdego roku w U S A około czterdzieści tysięcy osób odnosi obrażenia związane z deską sedesową. Uważaj na mokrą podłogę w łazience. Rozkojarzenie jest główną przyczyną wypadków drogowych w U S A. Dlatego podczas jazdy trzymaj się z dala od telefonu. Spust broni można nacisnąć szybciej, niż zdążysz zareagować. Dlatego nie próbuj rozbrajać napastnika podczas napadu. Przedmioty da się zastąpić, twojego życia nie. Możesz oszacować, ile zostało światła dziennego, wyciągając rękę przed siebie i trzymając dłoń z małym palcem przy linii horyzontu. Szerokość jednego palca odpowiada mniej więcej piętnastu minutom światła. Cztery palce to około godzina. Jeśli zostaniesz zasypany przez lawinę i stracisz orientację, spluń. Ślina poleci zgodnie z grawitacją i pokaże ci, gdzie jest dół. Kop w przeciwnym kierunku. Palenie powoduje raka, wiesz o tym, ale to fakt, który warto powtórzyć. Im trudniej włamywaczowi dostać się do środka, tym mniejsza szansa, że dojdzie do włamania. Zawsze zamykaj drzwi na klucz. Uważaj też, gdy ktoś dzwoni do drzwi. Dzwonek nie oznacza, że musisz otworzyć. Konie nie widzą bezpośrednio przed, ani za sobą. Kopnięcie konia jest niesamowicie silne, więc nigdy nie podchodź od tyłu. Zbliżaj się z boku między głową a łopatką. Możesz wykonać manewr Heimlicha samodzielnie. Zaciśnij pięść tuż nad pępkiem. Drugą ręką dociśnij pięść mocniej. Wbij pięść do środka i w górę, w okolice przepony. Powtarzaj, aż ciało obce się uwolni. Jeśli mężczyzna zrobi test ciążowy i wyjdzie pozytywny, może to być oznaka raka jądra. Najbezpieczniejsze miejsca w samolocie w razie katastrofy to tylne środkowe siedzenia. Najgorsze to te przy przejściu w środkowej części samolotu. Tam wskaźnik śmiertelności jest prawie dwa razy wyższy. Gdy znajdziesz się w środku paniki tłumu, najważniejsze to utrzymać się na nogach. Trzymaj ręce na wysokości klatki piersiowej, by chronić się przed zmiażdżeniem. Gdy ktoś tonie, pamiętaj tę zasadę. Sięgnij lub rzuć, nie skacz. Podaj mu długi przedmiot, którego może się chwycić, albo rzuć coś, co unosi się na wodzie. Nie podpływaj bez sprzętu, bo tonący może cię złapać i pociągnąć pod wodę. Osoba, która została wyciągnięta z wody po utonięciu, nadal może umrzeć z powodu resztek wody w płucach. To tak zwane suche utonięcie. Nawet jeśli ktoś został uratowany, potrzebuje pilnej pomocy medycznej. Jeśli musisz wybić szybę w aucie, celuj w krawędzie lub rogi. Środek jest zazwyczaj najmocniejszy.
Ambasady i konsulaty mają numery alarmowe działające całą dobę. Podróżując za granicę, warto zapisać taki numer w telefonie. Jeśli masz broń, podczas napaści jesteś bardziej narażony na postrzelenie. Dotyczy to zwłaszcza sytuacji, gdy próbujesz stawiać opór. Niektórzy złodzieje śledzą wpisy w mediach społecznościowych, by zaplanować włamanie. Gdy oznaczasz swoją lokalizację, dajesz znać, że nie macie w domu. Choć to rzadkie, odstawienie alkoholu może być śmiertelne. Jeśli masz poważny problem z alkoholem i zaczynasz odczuwać objawy odstawienia, takie jak drżenie, bezsenność, nudności czy lęk, natychmiast szukaj pomocy medycznej. Astma nie mija z wiekiem. U niektórych objawy zanikają, ale sama choroba zostaje. Zawsze noś inhalator i miej aktualną receptę, nawet jeśli od lat nie miałeś ataku. Nie trzeba czekać dwudziestu czterech godzin, żeby zgłosić zaginięcie osoby. Nie ma żadnego limitu czasowego. Im szybciej zgłosisz, tym lepiej. Jednym z objawów hipotermii jest senność. Jeśli ty albo ktoś obok przestał się trząść z zimna i zaczyna czuć się senny, to bardzo zły znak. Jak najszybciej wejdźcie do ciepłego pomieszczenia i zacznijcie się ogrzewać. Zamknięte drzwi spowalniają rozprzestrzenianie się ognia i dymu. Dlatego najlepiej spać z zamkniętymi drzwiami do sypialni. Pamiętaj też o regularnym sprawdzaniu baterii w czujnikach dymu. Podczas jazdy, jeśli pedał gazu się zablokuje lub auto zacznie nagle samo przyspieszać, mocno wciśnij hamulec i wrzuć bieg na luz. Gaszenie pożaru jest dużo łatwiejsze, jeśli masz pod ręką gaśnicę. Lepiej kupić ją wcześniej, niż żałować, że jej nie masz. Najlepsza profilaktyka chorób serca, które są najczęstszą przyczyną zgonów w U S A, to zdrowa dieta, regularna aktywność fizyczna, utrzymanie prawidłowej wagi, ograniczenie alkoholu, niepalenie, regularna kontrola ciśnienia oraz odpowiednie leczenie cukrzycy, jeśli na nią chorujesz. Zdrowy styl życia i niepalenie zmniejszają też ryzyko zachorowania na raka, drugą najczęstszą przyczynę zgonów w U S A. Porozmawiaj z lekarzem o samobadaniu i o tym, jak często powinieneś robić badania kontrolne. Twój podświadomy umysł często wychwytuje sygnały ostrzegawcze, których świadomie nie zauważasz. Jeśli coś ci nie pasuje albo masz złe przeczucia, zaufaj swojej intuicji.
Co robisz? Topisz złoto?
Nie, daję subika.